Eliminate the high-ranking C F A official in charge of supplying weapons to UNITA. The target stays at Nova Braga Airport. Head to the airport first.
I tyle? Stawiałem na to, że będzie jeszcze większy jakiś wywód przed tym wszystkim. Futuring Machine! Nie ma to jak zespoilować, że będzie helikopter jakiś bojowy. Pięknie. I coś jeszcze. Więc... No cudo, tak jak mówiłem. No to witajcie po raz kolejny w Phantom Painie. Zanim zapomnę o tym szczególe. Tym razem mamy wyeliminować oficera C F A, który jest ponoć odpowiedzialny za dostawę i jednocześnie rozchód broni w tym regionie.
Updated.
Co się za tym łączy? Jest odpowiedzialny za to, kto dostanie broni, a kto, dos- a kto jej nie dostanie i...
We have an emergency.
The map
Mother Base is under attack. The enemy is overrun one of our platforms, and they're holding some of our staff hostage. If we don't do something, they'll try to take off with our men. That would mean losing some of our finest manpower. Boss, take back that platform. This is a race against time. For all of us, get on this mission right away, boss.
Please select a mission.
Pięknie. Odzyskaj platformę.
Infiltrate the platform under enemy control and eliminate their commander. The moment they lose their chain of command, we'll move in and suppress the rest. The enemy have taken some of our staff hostage and are threatening to kill them if they're attacked. You can't rely on support from us this time. Anything we do might be seen as an attack. Forgive me. Can't believe I let an enemy force in right under my nose. But one thing's for sure. They're gonna pay for it. Make certain of that, boss.
Ale jajca. Tego się nie spodziewałem, że dodatkowym tym jest teraz załatwienie sprawy tutaj ze z tym, z platformami.
Has been updated.
Stawiałem na to, że kiedyś się to zdarzy, ale że już teraz?
Be careful down there, boss.
Aha. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem celi na tej, na tej platformie akurat. Więc muszę wymyślić, jak tu odzyskać moją platformę.
Analysis complete. Analysis complete.
Ha. Powiem szczerze, nie spodziewałem się takiego obrotu spraw. W sumie, pff, kto by się spodziewał?
Analysis complete.
Hmm. Przestałem zajmować się w większości przejmowaniem. Tak, dodatkowa kwestia. Jeśli koleś będzie odpowiedni, to wtedy tak. Mój standard leży na, na granicy A plus. Więc jeśli któryś się pojawi z nie A plusem, to dostanie kulkę w łeb normalną. Nie mam zamiaru się bawić z osobami, które grożą mojej bazie. Reguła: nie robimy interesów z terrorystami. A, tu nie ma przejścia. Pięknie. Miałem zamiar załatwić gościa z C F A, ale nagle ktoś postanowił być zabawny i zaatakować moją platformę. A my nie lubimy takich zabawy. Ech.
Analysis complete.
A, w trójkę sobie chodzą.
Dziwne, że nie wykorzystali moich dział przeciwlotniczych. To mnie też trochę
Analysis complete.
zastanawia. Ha.
It's nothing. Don't worry about it.
Analysis complete.
Hmm. Ty się nadasz.
Caution, rain approaching. Analysis complete.
Tak jak mówiłem. Ten się przyda. Ten się przyda. Nie, nie przyda. Chciałem <laughs> powiedzieć. Ten się przyda. Ten się przyda. A nie mam zamiaru ich utrzymywać na swojej platformie. Za darmo. Więc muszą popracować nad tym, co chcą robić. Nie wiem czemu, ale mam dziwne wrażenie, że oni przyszli tutaj po Huey'ego.
W sumie Huey to jest jak na razie
He's coming too.
najbardziej przydatna postać z mojej drużyny. No i Quiet, ale w większości to mi bardziej wygląda na to, że ten, kto planował ten najazd, miał wycelowane bardziej na Huey'ego niż na Quiet. No bo Quiet jest jednak we bloku medycznym, a Huey jest tutaj.
Distract him.
Nie mogę go... Nie. Aha, no i tłumiki też trochę zmodyfikowałem. Żeby nie było. Dobra. Czy dam radę cokolwiek zauważyć z tej strony?
Analysis complete.
Y. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale coś dałem radę zauważyć.
Analysis complete. Analysis complete.
Kolejny.
Analysis.
Oni siedzą na moim terenie i to mi się nie podoba. Miałem zamiar się pobawić, kurde, w tym, na lotnisku. Tak, zwracaj uwagę na to. Nie na to, że za chwilę dostaniesz w głowę. Dobra, muszę... Muszę, muszę, muszę ich wszystkich zlokalizować. To jest najważniejsze. Bo wątpię w to, żeby tylko ich było tylu, co mi teraz pokazuje.
Sun will rise tomorrow.
Tak jak mówiłem.
He. Czuję, że do końca tej misji to mi się skończą wszystkie Fulton Recovery.
Analysis complete.
Powiem szczerze, tego się nie spodziewałem. Że ich się tutaj tylu pojawi. Stawiałem na to, że będą siedzieć na jakichś pozycjach konkretnych. I tyle. A tutaj, proszę, niespodzianka. Wędrują sobie.
Subject on board. Leave the rest to us. He's coming too. Roger that.
Analysis complete.
Nie. Cholera jasna. Chyba został sam na tej platformie.
You gonna extract him?
Analysis complete.
O, taka szkoda.
Clouds approaching.
Kogo masz? Bo ja nie widzę.
Analysis complete.
Czy oni wstaną? Nie, oni są uznawani jako więźniowie. Cholera jasna, ja mam za mało full ten recovery przy sobie.
C P, this is Delta nine. Lost visual contact. Heading to last known position. Over.
Cholera. Trzech moich. Oj panowie, bo się zaraz obrażę. Ja nawet nie wiem, skąd strzelają. To jest dobre.
Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete.
No cóż. Nie chcę spędzać tutaj wieczności. Hmm. Fajne to.
Subject on board. Leave the rest to us.
Tylko mogłem wziąć... Stawiałem na to, że jak pójdę na misję ze z tym na lotnisko, to nie będzie za dużo wiary do zbierania i wziąłem bardzo mało full ten recovery. Więc... <laughs>
Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete.
Tłumik mi się skończył.
You gonna extract him?
Ha, najgorzej będzie chyba się dostać na samą górę, tak myślę.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Platforma po platformie.
Staff member has died.
Boss, they just killed one of the hostages. I guess they're showing it was no idle threat. Tread carefully. Don't let them spot you.
Nie wiem, jak to jest, ale... No. O. Bydle.
Analysis complete.
Eee, skończyły mi się te. Tłumik do, na, do tego, do karabinu. Ostrego.
He's coming too.
You have arrived at your destination.
Roger that.
Analysis complete.
Oni mają za cholernie dobrych ludzi.
Extraction failed.
A. No tak. <laughs> Dobra, mało ważne, trzeba dorwać ich lidera, który prawdopodobnie sobie siedzi na samej górze. Cwaniaczek.
What's up?
Pff. Co za...
You have arrived at your destination.
Bring in.
Updated.
Target is no longer a threat. Boss, you just saved Diamond Dogs from a major crisis. Leave the rest to us.
<laughs> Ten jeden się tam zasunął.
You will not be fired upon.
Powiem szczerze, mogło mi to wyjść o wiele lepiej.
The base. Development project.
Tak myślę przynajmniej. Że dałbym radę to o wiele lepiej zrobić, ale...
Mission complete, boss.
Nie wyszło tak jak chciałem. Naprawdę. No cóż. Dobra. To do zobaczenia w kolejnym odcinku z, z Phantom Paina, który był... I prawdopodobnie wrócimy do misji, która była wcześniej. Czyli do... Mm, ekonomii wojny. A w, do tej pory to z wami, na razie się z wami żegnam, więc na razie i cześć.